Witam wszystkim serdecznie na kolejnym wykładzie. Dzisiaj będziemy mówili o EVP, czyli elektroniczny fenomen głosowy, a więc nagrywanie zmarłych poprzez urządzenia elektroniczne, ale w ogóle też o kontakcie ze zmarłymi. Do naszego odcinka także poprosiłem naszego księdza kapelana, ponieważ po ostatnim odcinku, jaki zrobiliśmy razem, wszystkim się Państwu podobało, bardzo ciekawe listy, mówię listy, a to maile, napłynęły. Wszyscy byli zadowoleni, że mamy tutaj takiego wspaniałego duchownego, a więc on też będzie dzisiaj uczestniczył w naszym odcinku o EVP. Bardzo się cieszymy, że zechciał w tym całym nawale swojej pracy znaleźć chwilę czasu dla nas. Zapraszamy więc do mojego pokoju, do studia, gdzie mam swoje laboratorium EVP i porozmawiamy o tym, czym w ogóle są kontakty ze zmarłymi. Witam wszystkich serdecznie, bardzo gorąco na kolejnych naszych wykładach. Bardzo się cieszę, ojcze, że znalazł ojciec chwilę podczas swojej posługi kapłańskiej i bycia w różnych miejscach dla tutaj rozmowy z nami na temat ludzi, którzy odeszli, czy kontaktów ze zmarłymi. Bardzo się cieszę, dziękujemy, bo wiem, że ojciec jest ostatnio zalatany, ma dużo spraw, ale przecież to wszystko jest jakby posługa kapłańska.
Oczywiście, jak najbardziej witam wszystkich bardzo serdecznie i też dziękuję bardzo za zaproszenie.
Także dziękujemy również, ja dziękuję w imieniu stowarzyszenia, no ojciec jest naszym kapelanem w stowarzyszeniu, także styka się na co dzień z ludźmi, którzy tracą najbliższych, którzy tracą dzieci, odchodzą, rozmawia z nimi w kuluarach, jakby to powiedzieć, dość długie godziny przegadane właśnie w tym pokoju, kiedy zamyka się z tymi rodzicami i rozmawia o życiu i śmierci. No właśnie, bardzo często ojciec, jakkolwiek to zabrzmi, zamyka się tutaj z rodzicami, rozmawia. Czasem traktują to jak spowiedź i wypowiadają wiele kwestii. Ktoś popełnił samobójstwo, miał 17 lat, 16. Pewnej pani dziecko odeszło na raka, na białaczkę, mając 8 lat.
Mhm.
I ksiądz z tymi wszystkimi ludźmi rozmawia. Co można im powiedzieć w tym momencie? Nie wnikajmy jeszcze w kontakty ze zmarłymi, tak? Ale co można im powiedzieć w tym momencie?
Mhm, mhm.
Jak Jak do tego podejść? Bo wielu ludzi mnie się pyta, dlaczego Bóg jest tak okrutny, czy w ogóle Bóg jest okrutny?
Mhm. Tak. Myślę, że tutaj warto spojrzeć na to, że jeżeli rozmawia się z tymi ludźmi i jeżeli oni przychodzą do mnie z takimi problemami, to trzeba dać im pewną nadzieję. Czym jest ta nadzieja? Ta nadzieja rodzi się właśnie z tej bliskości i zrozumienia. Właśnie jestem tutaj po to, żeby tym ludziom dać tą nadzieję, żeby zrozumieli sens. Nie po co, tylko dlaczego. Dlaczego tak się stało? Dlaczego w ten sposób, a nie inny? I w tym momencie, kiedy rozmawiamy, moim zadaniem jest dać ukojenie tym ludziom i postarać się odpowiedzieć na pewne pytania, które ich nurtują.
Chciałoby się powiedzieć, że ojca kocham. Oczywiście <laughs> nie powiem tak dosłownie, ale dlaczego?
Mhm.
Dlatego, że wielu rodziców, z którymi się ojciec spotkał, mówią, że właśnie ojca kochają za to, że ojciec jest taki otwarty i taki ludzki.
Mhm. Mhm.
Przeżywa z nimi tą Golgotę, tak? Myśmy mówili kiedyś w naszych rozważaniach, oczywiście, no nie nagranych, że zrozumieć ludzkie cierpienie to zrozumieć Maryję, która pod krzyżem w Golgocie przeżywała śmierć swojego syna na własnych oczach.
Mhm. Mhm.
Bardzo często tak się zdarza, że rodzice na własnych oczach widzą, jak ich dziecko gaśnie, odchodzi w hospicjum. Także kochamy wszyscy ojca, a właściwie to ci rodzice kochają ojca. Ale teraz przejdźmy dalej.
Mhm.
Każdy rodzic zadaje bardzo sakramentalne pytanie, bardzo takie, jakby powiedzieć, mocne. Co dalej? Gdzie jest moje dziecko? Czy rzeczywiście ono gdzieś przeszło? Jaki mamy dowód? Dlaczego ja nie słyszę Adasia? Co jest moją Marysią? Klaudia się do mnie nie odzywa. No i tu można by mnożyć to, tak? I wtedy przychodzi taki moment, że próbują sięgać po wszystkie sposoby, bo internet dzisiaj, i to musimy przyznać, ojcze, daje nam dużo możliwości do osiągnięcia, powiedzmy, w cudzysłowie, kontaktu ze zmarłym.
Mhm, tak. Mhm.
Tabliczka Ouija, cuda różne i niewidy, oglądają film, oglądają rzeczy. I teraz, czy możemy potępić taką matkę, ojca, który siedzi nad tabliczką i mówi: Marysiu, daj znać. W końcu znam taką osobę, która mówi: kurwa, żeż mać, gdzie jest ta Marysia? I wali pięścią w stół, bo się nie odezwała i mówi: nie ma Boga, nie ma nic.
Mhm, mhm, mhm.
Czy tabliczka pokazuje: kocham cię, tato? Czy możemy go potępić? Nie wiem, myślę, że nie. Ale możemy powiedzieć, że nie tędy droga.
Tak.
Więc gdzie?
Ja myślę, że tutaj trzeba bardzo dużej rozwagi. I tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, że tabliczka Ouija jest ogromnym zagrożeniem duchowym, bo tak naprawdę w tym momencie nie wiemy, z kim się łączymy. I jeżeli chcemy spotkać, jeżeli chcemy się skontaktować z naszą osobą bliską, musimy naprawdę włożyć to w odpowiednie ramy. Co oznacza w odpowiednie ramy? Oczywiście to jest Subtelne, ale jednocześnie konkretne i złożone podejście do kontaktu. Co mam na myśli? A mianowicie, jeżeli mamy się skontaktować i jeżeli chcemy kontaktu ze zmarłym, nie możemy sięgać po coś, czego nie rozumiemy, ale mamy iść w takim kontekście, żeby mieć pewien pewnik. Czym jest ten pewnik? Ano, pewnikiem jest to, że musimy mieć odpowiednik duchowy. Jest to odpowiednik oparty często i najbardziej na fundamencie modlitwy. I tutaj jak mówimy o konkrecie połączenia tego duchowego, na kontakcie z tak zwanego, jak to mówię, dopustu Bożego.
W oparciu teraz o to wszystko, o czym tu mówimy, o ból, o żal, o tęsknotę rodziców za dziećmi. Mówimy o dzieciach, bo dzieci są dla nas najbardziej jakby takim lukratywnym towarem w sensie cierpienia, boleści. Wiecie Państwo, kiedy odchodzi dziadek, co ma 90 lat, łatwiej nam się pogodzić. Choć nigdy się nie pogodzimy ze śmiercią, to jest jasne. Ale kiedy odchodzi Marysia pięcioletnia, to jest tragedia. I teraz chcę Państwu wytłumaczyć, tu mamy oczywiście naszego kochanego kapelana, na czym polega medium, na czym polega EVP. EVP to jest elektroniczny fenomen głosowy. Kiedy on się zaczął? Otóż bardzo, bardzo dawno temu, w latach 50. już, pewien człowiek, który nazywał się Friedrich Jurgenson, to sobie Państwo znajdą, wygoglują. Też następny, który był Friedrich, pierwszy był Jurgenson, potem był Konstantin Raudive, który dostał od papieża nawet podziękowania za wkład właśnie w EVP. Tu nie będę wchodził w szczegóły. Państwo wejdą sobie na strony i poczytają. Zapraszam też do obejrzenia bardzo mądrego filmu, w którym uczestniczyłem jako, powiedzmy, nazwijmy, no, mogłem go na Polskę dystrybuować i mogliśmy go przetłumaczyć. Nazywa się Wzywając Ziemię. Miałem kontakt z reżyserem tego filmu. Proszę sobie go obejrzeć. Na czym polega EVP? EVP to jest fenomenalny sposób na nagrywanie zmarłych. Jest też taki ksiądz, który już odszedł do krainy wiecznych łowów. Nazywał się Francis Bline, napisał książkę Umarli mówią. I o co to chodzi? Wzywamy zmarłych i nagrywamy ich na magnetofon, na radio, na różne rzeczy. O technikach Państwo zobaczą na moich innych filmach i nie będę mówił teraz o technikach. Poszczególne fragmenty głosowe można usłyszeć. Bardzo fajnie pokazuje to właśnie film Wzywając Ziemię. Czy jest to naganne? Nie. Otóż to nie jest tabliczka Ouija. Ktoś powie, to jedno i to samo, ależ absolutnie nie. Ponieważ tęsknota za naszym dzieckiem prowadzi nas do wielu różnych dziwnych rzeczy. Natomiast kiedy nagrywamy go na EVP, Ale przychodzimy do fachowca, do kogoś, kto całą sesję poprzedzi modlitwą, kontemplacją, zrozumieniem, to może być przekonany, że dojdzie do ciekawych rzeczy. Natomiast jest taka sytuacja, że pewna pani straciła syna, miał 7 lat, nazywał się Jennifer, to jest za granicą się dzieje. I na YouTubie dowiedziała się, że przez radio może pogadać sobie ze swoim Jenniferem. No więc wzięła radio, magnetofon, pyk, pyk, Jennifer, Jennifer, odezwij się. Usłyszała, dmuchaj się ty stara ruro. Potem było kurwo spierdalaj. Przepraszam, to najwyżej operator nam wytnie, ale takie są fakty. Pani poszła do lekarza i powiedziała, że radio ukradło jej syna. No, co mogli zrobić? Zamknęli panią w psychiatryku. I co jej to pomogło? Ano niestety nic. Jennifera nie ma, a pani matka w domu dla wariatów. Otóż bardzo często jest tak, że zło czai się wszędzie. I zło zaatakowało matkę i podszyło się pod tego Jennifera i powiedział, ty stara ruro i tak dalej, żeby już operator nam nie musiał <laughs> wycinać, będę łagodniejszy. I tu ojciec, który jest naszym jakby takim powiedzmy no mentorem, ale też takim obserwatorem, który mówi nie, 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 za daleko idziesz, dobrze może powiedzieć, że zło czai się wszędzie i że nawet wywołując kogoś nie mamy pewności, czy to jest on.
Mhm.
Dlatego musimy być bardzo ostrożni. Ale ja, kiedy ludzie do mnie przychodzą, jestem medium. Medium to polega na tym, że słyszymy w głowie myśli, które musimy przekazać od zmarłej osoby. Ale ja przy tym się modlę i proszę Boga o kontakt. Mam też swoich opiekunów, świętych różnych, już nie będę wymieniał, bo to nie o to chodzi, których proszę, aby w tym momencie czuwali nade mną. Jak widać, mam też krzyż świętego Benedykta, który chroni mnie. I wtedy wiem, że jest to bardzo dobre, jest to dobrze zrobione. Oczywiście można by to wszystko pominąć. Nikt nie mówi, że kogoś gdzieś coś trafi. Ale jak to mówią, strzeżonego Pan Bóg strzeże. I teraz jeszcze jedno pytanie, może nie jedno, ale jedno z takich, bo nasz wywiad nie będzie taki długi.
Mhm.
Czy w takim razie, bo Biblia podobno, przepraszam, będę teraz, wyjdę na człowieka, który nie czytał Biblii.
Mhm.
Otóż czytałem ją wiele razy. Nie z takim jakby doszukiwaniem się. Biblia tam mówi, że nie wolno się kontaktować, że to, że tamto.
Mhm.
Kościół mówi, potępiamy. Przecież rozmawiam tutaj z przedstawicielem Kościoła. No więc jak to jest?
Ja myślę, że takie rzeczy też trzeba rozpatrywać w kwestii charyzmatów. Pismo Święte jasno pokazuje, że Pan Bóg daje różne dary.
Możemy tutaj przytoczyć postać świętego Józefa Egipskiego, który dostał od Pana Boga dar tłumaczenia snów. I ktoś znowu może nam zarzucić w tym momencie, że tłumaczenie snów no to znowu podchodzi pod jakieś kontakty z diabłem. Wcale nie. Jeżeli Pan Bóg chce, jeżeli Pan Bóg da taką łaskę, to w tym momencie może wyciągnąć z tego wielkie dzieło. Tak samo, Marek, jak ty mówisz, tak? Będąc medium, też jest to charyzmatem. Mając swoich mentorów duchowych poprzez modlitwę, wiemy, że jeżeli Pan Bóg chce, i co warto podkreślić, drodzy słuchacze, jeżeli to się dzieje z dopustu Bożego, to możemy być spokojni, że żaden byt negatywny, żadne zło wtedy się nie podszyje, bo Pan Bóg jest ponad tym wszystkim i możemy być spokojni, że rozmawiamy z naszym bliskim zmarłym, a nie z demonem.
No właśnie, i jest taka sytuacja, o której tu jeszcze dopowiem. Pewni rodzice tracą syna. W sposób dramatyczny, już nie wnikajmy w szczegóły.
Mhm.
Oboje chcą popełnić samobójstwo. Mówią, to jedyny syn, nie ma po co żyć.
Mhm.
Ale jakoś dzięki Bogu trafiają do mnie. Mają rozmowę jedną, drugą, trzecią, czwartą. Adoptują dziecko, zaczynają żyć.
Mhm.
W komentarzu słyszę, ktoś pisze, to diabeł panu podpowiedział. Pan powinien się wyrzec tego, co pan im zrobił. Aha, czyli diabeł pozwolił im żyć i nie popełnić samobójstwo. Chciałbym powiedzieć, kocham tego diabła, ale to tak nie działa. Proszę Państwa, diabeł by dopuścił do tego, żeby popełnili samobójstwo i nigdy nie trafili do mnie i nie skontaktowali się ze swoim synem.
Mhm.
Proste. Diabeł, no ojciec pewnie potwierdzi, że nie dopuściłby do tak wspaniałego finału.
Oczywiście. Tak.
Ja mam dzisiaj z tymi ludźmi kontakt, ja z nimi nieraz rozmawiam. To jest po prostu coś niesamowitego. Adoptowali dziecko, żyją od nowa. Przychodzą na grób Łukasza. Oczywiście, że tak.
Mhm.
Wiedzą, że on tam jest. Ale pierwsza myśl jaka była, to się zabijemy, skoczymy do mostu, nie ma Łukasza, nam zabrali, Bóg jest okrutny i tak dalej. I po wielu godzinnych po ich rozmowach, to nie tak, że za pierwszym razem, a skądże znowu? Przyjeżdżali do mnie, przepraszam za wyrażenie, jako opętani, ale czuli, że coś ja im mogę dać. Każdy kontakt z Łukaszem był inny, a na końcu stał się ten cud, bo zaadoptowali dziecko. I na radiu Łukasz powiedział, cieszę się za Dominika. Dominik to jest imię adoptowanego dziecka, które ma 6 lat. Świadome adopcji. I ktoś mówi tam pod filmem, to diabeł poskusił wszystko, pan nie mógł tego zrobić, pan jest potępiony. No ludzie litości. Diabeł tak nie działa. I tu widzimy plan Boży. Prawda, ojcze?
Ale jeszcze na co chciałbym zwrócić uwagę, bo tak rodzi mi się to w czasie naszej tej rozmowy, że diabeł jest na tyle taki specyficzny, że on mógłby stworzyć taką Prowizoryczną sytuację, tak, że mógłby pokazać, że jednocześnie jest to dobro, ale za parę chwil, za parę dni rozbiłby się pewien fundament.
Mhm. Okej. Okej.
Natomiast to, że ci ludzie żyją, to, że ci ludzie funkcjonują, to, że tak, że ludzie mogli zaadoptować, dać tą miłość, diabeł boi się miłości.
Tak. Tak, od wielu lat.
A jeżeli oni zaadoptowali dziecko, dali tą miłość drugiemu człowiekowi.
Mhm. Tak, tak.
Więc to jest podstawowy fundament tego, że to nie dzieło diabła, a dzieło Pana Boga, bo inaczej by się to rozsypało bardzo szybko.
Właśnie. I po tym poznajemy, jakie są to dzieła. Więc wracając do naszego EVP, ponieważ mówiliśmy o EVP, ale już tak kończąc, bo to nie będzie zbyt długi wywiad, to nie chodzi o to, wszystko o EVP możemy znaleźć w internecie.
Tak.
Medium to jest ktoś taki, kto słyszy głosy. Proszę nie mieszać tych, co tam w psychiatryku siedzą, ci też słyszą głosy, prawda ojcze?
Tak.
<laughs> Ale to nie mówimy o nich. Dostaję zdjęcie do ręki i przychodzą mi myśli, powiedz to, powiedz to, powiedz to. Dzisiaj. Rozmawiałem z pewną panią, której syn się powiesił. No, popełnił samobójstwo. Właściwie nie wiem, czy popełnił samobójstwo. No tak to bywa. Pani zrozpaczona, rozmawiamy. I on przekazuje mi, że ma psa, że kocha psy. A ona mówi, pan spojrzy na trzecie zdjęcie, które panu wysłałam. Ja nie patrzyłem na te zdjęcia. Patrzę, on siedzi, a na łóżku są 4 psy. Coś niesamowitego. I ona mówi, no proszę pana, on ma też te psy tam. To jak to one się rozmnożyły, czy one tam przeszły tam? Nie, tam ma nowe psy. Tylko po prostu kocha te zwierzęta, tak? Ktoś pisze pod filmem, proszę pana, pan Ługa, jak tam taki, bo zwierzęta nie przechodzą na drugą stronę. Otóż Pan Bóg stwarza wszystko nam i zwierzęta również też. I co ten syn dzisiaj powiedział? Bo mówi, że ma te psy i mówi tak, zwierzęta mają lepsze emocje od ludzi czasem, dlatego kocham zwierzęta. A matka, bo kiedy pyta się mnie, a co ja mam dla niego zrobić? Ja odpowiadam, trzeba się może modlić, może trzeba dać na mszę. A ona odpowiada, nie ma Boga, ja nie wierzę, o ja do kościoła, no niech mnie pan tutaj nie tego. Po całej rozmowie ona mówi, czy syn ma jakiś przekaz dla mnie? A syn odpowiada, i gdyby to był diabeł, nie odpowiedziałby tak. Odpowiada, mam taką jedną tylko sprawę do powiedzenia tobie. Znajdź Boga, bo ja już go znalazłem. I to jest piękne, niesamowite. I gdzie diabeł w tym wszystkim mówi, szukaj Boga.
Tak.
Więc, proszę Państwa, razem współpracujemy, razem działamy. Ktoś powie, ktoś pod ostatnim naszym filmem napisał, gdzie tacy księża są? Ano są tutaj, zapraszamy do stowarzyszenia. Ksiądz nasz kochany jest gotowy rozmawiać z każdym. Jesteśmy ludzcy.
Może nie wyczerpaliśmy wszystkiego o EVP, no pewno, na pewno nie wyczerpaliśmy. Ale nie chodziło mi tak czysto stricte o EVP, tylko pokazanie, że kontakty ze zmarłymi są dobre. Kiedy mówimy w ogóle o kontaktach ze zmarłymi, o EVP, jeszcze tu na koniec filmu wytłumaczę, pokażę parę rzeczy, to muszę powiedzieć, że nasze spotkanie z naszym czcigodnym ojcem było niesamowite, ale proszę wierzyć, że kiedy się zetknąłem z naszym ojcem, kiedy nas napisał, przyjechał, czego potrzebował? <laughs> Nie uwierzą Państwo. Kontaktu ze swoim ojcem, który, co? Popełnił samobójstwo. Tak, kapłan przyszedł do mnie i poprosił o kontakt ze swoim ojcem, który popełnił samobójstwo. Mieliśmy dość długą rozmowę, pamiętam, zamknięci w pokoju, taka bardziej jak spowiedź wyglądało, długo rozmawialiśmy, ja przekazywałem różne rzeczy, patrzyłem tylko na reakcję księdza, czy za chwilę mnie nie wygoni, nie ekskomunikuje, <laughs> ale jego twarz bardziej robiła się taka poważna. Rozumiałem, że rozumie to, co jest z tamtej strony. Za chwilę tu oczywiście oddamy głos naszemu ojcu, żeby opowiedział swoje wrażenia. To było dla mnie niesamowite i to mnie przekonało, że trzeba działać dalej, że to jest coś niesamowitego i myślę, że to wiele pomogło naszemu kochanemu ojcu. Mówię kochanemu, bo go wszyscy kochamy. Dobrze. Proszę ojcze powiedzieć tak od siebie, jaki był ten kontakt?
Drodzy Państwo, to już prawie 2 lata temu.
No tak.
Już czas ten jest bardzo bliski. Kiedy przyjechałem, wtedy prosiłem właśnie Marka, tak jak wspomniał, żeby skontaktował się z moim ojcem, który zmarł już ponad 7 lat temu, popełnił samobójstwo. I kto jest lepszym weryfikatorem niż ktoś bliski z rodziny? Kiedy Marek połączył się z moim tatą jako medium, wyobraźcie sobie, naprawdę ja byłem tak wsłuchany, tak zasłuchany, jakbym słyszał własnego ojca, który stoi obok mnie. I zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. I powiem Państwu, że miałem pewność, że to jest ten ojciec, który mnie wychowywał i który był ze mną i który kontaktuje się ze mną, żeby mi przekazać informacje. I to były informacje, które były do zweryfikowania, więc to pokazuje pewną prawdę. I nie mówię teraz tego pod publikę, ale mówię to, co czułem wtedy w sercu. Kolejnym kontaktem, który mieliśmy, to właśnie było EVP, czyli kontakt przez radio. Wyobraźcie sobie, że rzeczywiście były słowa, które trafiały i były adekwatne do tej rzeczywistości, która mnie z moim ojcem łączyła. I w ten sposób też miałem możliwość zweryfikować i zobaczyć prawdziwość. I to nie był zły duch, to nie był diabeł, który mówił do mnie, bo tak naprawdę padały takie słowa, które mogłem znać tylko ja i moja mama, która która najbardziej znała mojego ojca, więc za to jestem Markowi wdzięczny i naprawdę wiem, że to jest dzieło Boże i wspieram go z całych sił, jak tylko potrafię, bo wiem, że to idzie wszystko z Bożą pomocą.
No po takim świadectwie to już w ogóle się nie odezwę, bo za chwilę urosnę w pychę. Dobra, koniec tej wazeliny, nie to taki żart. Widzicie Państwo, to tak działa, to tak jest. Oczywiście te słowa, jakie tam padały, były różne, nie będziemy wnikali w szczegóły. Każdy ma swoje Waterloo, jak ja to mówię, tak, każdy ma swoje, musi przeżyć. Ku czemu, dlaczego tak zrobił, dlaczego poszedł, nieważne, nieistotne, to nie w tym momencie, ale przekaz był bardzo mocny i tu wiele przekazów jest takich mocnych. Proszę Państwa, więc żeby już nie wchodzić bardzo głęboko w te wszystkie struktury, mówiliśmy w ostatnim odcinku o intencji i przy tym zostańmy. Intencja, w jakiej intencji przyszedłeś, czego oczekujesz, to dostaniesz. Powtórzmy to jeszcze raz. Intencja to jest to coś dobre. Bo czasem ludzie mówią, pan się połączy z moim mężem i powie, gdzie on mi schował kolczyki. Tak nie będzie. Albo, czy mój syn przepowie mi numerki totolotka? Co chce pani mu grób lepszy zrobić, czy sobie polepszyć życie? Tak to nie działa. Okej, w porządku. Zajmiemy się jeszcze EVP, pokażę tu pewne rzeczy. Dziękujemy ojcu, że wyrwał się, właściwie muszę powiedzieć, wyrwał się na chwilę.
Bardzo dziękuję.
Bo ma dużo obowiązków, ostatnio był w hospicjum, bardzo tam działał. Też był ostatnio u pewnej pani, która odchodzi na raka. Wiecie Państwo, być osobą, która odchodzi na raka i tłumaczyć jej, że odejdzie, ale coś po drugiej stronie jest, jest nie lada wyzwaniem. I tylko możemy zastanowić się i zrozumieć takiego człowieka, no człowieka, ale takiego naszego kapelana, który potrafi pokonać taką barierę i być przy łóżku chorej, która ma godzinę życia, może ma 6 dni życia, może ma 2 miesiące życia, tego nie wiemy, przerzuty, rak. Trzymać za rękę i mówić, po drugiej stronie coś jest. Jak to był kiedyś film Tylko dla orłów. Także dziękujemy ojcze za wszystko.
Bardzo dziękuję Państwu.
Modlimy się za ojca, niech się ojciec za nas modli. Jeśli zgrzeszyliśmy, trudno, damy sobie radę. Drodzy Państwo, to jest sprzęt EVP, to jest moja pracownia. Ona ewoluowała, zmieniała się, jeżeli Państwo widzą moje różne filmy, to widzą, że to się zmienia. No ale tak to jest. Chcę powiedzieć jasno, nagrywanie zmarłych EVP jest dla mnie, w moim przypadku, w powijakach. Jest bardzo czasochłonne, pracochłonne i niekomercyjne, tak? Czasem robię, że kogoś nagram, ktoś poprosi mnie o dziecko, uda się, ale to nie tak. Jako medium lepiej jest przekazać. Poza tym trzeba powiedzieć, że tu trzeba zachować EV, znaczy EVP chciałem powiedzieć, <laughs> BHP, tak? Kiedy włączamy radio, szukamy na skali, próbujemy kogoś nagrać, nie mamy pewności, kto się nagra. Tak jak mówiłem o tej pani, że jej dziecko ukradło radio. No, jak Państwo powiedzą do każdego lekarza, że dziecko ukradło radio, to znaczy, że jak dziecko ukradło radio, trzeba na policję iść. Ale jak radio ukradło dziecko, to trzeba iść do psychiatryka. I teraz jak to wytłumaczyć? Różne energie, różne rzeczy. EVP. W powijakach nagrywam, nagrałem wiele rozmów, dziesiątki rozmów z różnymi ludźmi, żeby było jasne, to nie jest tak. Ale kiedy ktoś mówi, czy pan nagra mojego męża, to tak nie działa. Trzeba długo na to czekać. Pracujemy nad zrobieniem laboratorium, pracujemy nad EVP. Prosimy tutaj też o sprzęty różne, jak Państwo mają, żeby radia dać stare, bo to na starych radiach najlepiej nagrywać dyktafony, stare kamery. O, tu mam taką, proszę Państwa, starą kamerę, która się nadaje do... Ostatnio był Schreibera, tak, nagrywanie obrazów. Ale to jest wszystko w powijakach i trzeba znać też EV, znaczy EVP, no wiecie Państwo, mówię EVP, ale BHP. Nie każdy może nagrywać, nie każdy może wziąć radio i działać. Trzeba być przygotowanym, trzeba przejść jakieś przeszkolenie i ja zapraszam, jeżeli ktoś by chciał przejść taki kurs, proszę bardzo. Można u mnie ten kurs przejść, nauczyć się, ale to wszystko jest w powijakach. Oczywiście dziesiątki godzin rozmów nagranych mam, ale to nie jest tak, że ktoś przysyła zdjęcie i mówi, to jest Jasio, umarł pół roku temu, czy pan go nagra. To tak nie działa. Bardzo trudno. Poza tym głosy, jakie się pojawiają, są to fragmenty głosów, trzeba je dokładać, doklejać i tak dalej. Ale Państwo zobaczą, na moim kanale jest wiele już filmów zrobiłem. Wiele już filmów zrobiłem o EVP i żeby zrozumieć, to tak wygląda. Dlaczego dzisiaj mówimy o EVP w naszych wykładach? No dlatego, że chciałem tutaj, ponieważ udało nam się, dziękuję Panie Boże, naszego kapelana wyrwać z obowiązków, naprawdę na chwilę prawie tu podleciał, zaraz odjeżdża. To udało nam się. Dlaczego? Dlatego, że właśnie chciałem porozmawiać w ogóle o kontaktach ze zmarłymi. EVP to jest takie jakby przywołanie was, tak? O, coś ciekawego będzie. Ale w ogóle o kontaktach ze zmarłymi. Czy jest naganne, czy jest nienaganne. Otóż jest nienaganne, jeśli wykonujemy to z miłości do osoby, która odeszła, dużej miłości i jeszcze raz miłości. Żeby to nie było na zasadzie przyjdźcie do mnie, pokażę wam moje radio, prawda, ma duchy w środku. No to takie seanse są niemożliwe. Znaczy, są może możliwe, ale do czego to służy? Tęsknota tylko za kimś bliskim, miłość, która nas trzyma i chęć dowiedzenia się, jak dalej mu pomóc, powinna nam towarzyszyć przy pracy na EVP. Taki jest EVP. Jeszcze raz. EVP z angielskiego elektroniczny fenomen głosowy.
Kiedy nagrywamy fale radiowe, gdzieś tam między falami radiowymi i wołamy kogoś, kto odszedł, kiedy odsłuchujemy potem to na zwolnionych obrotach, czy nawet na szybszych, zależy jak, na takim programie, który się nazywa Audacity, możemy usłyszeć zmarłych, na przykład kiedy ja tam wołam cześć Marek, albo jestem, kocham cię i tak dalej. I z tego składamy pewne rzeczy, gdzie wychodzą jakieś zdania, słowa, które pomagają nam zrozumieć, że to nasi bliscy. Natomiast jest to wszystko w powijakach u mnie na pewno, na zasadzie jeszcze, jakby powiedzieć, pracy, działania, czy też jakby to rzec, no to wszystko jest. Być może któregoś dnia będziemy mieli takie studio, że podłączymy się do zmarłych i będziemy rozmawiali jak przez telefon. Zobaczymy, czas pokaże. Wszystko przed nami. W tym roku chcemy bardzo podciągnąć to EVP. A czy nam wyjdzie, zobaczymy. Liczę, że Państwo nam dopomogą i nas także wesprą. No cóż, dziękuję Państwu za obejrzenie naszego odcinka. Może był taki chaotyczny, dynamiczny, ale to wszystko tak się dzieje. Czasy są takie, jakie są. Mówimy być może nieskładnie, może składnie Państwo to ocenią. Dziękuję, że Państwo tak oceniają. Jaki będzie następny odcinek? Zobaczymy. Na pewno w przyszłym tygodniu kolejny odcinek. Bardzo serdecznie dziękuję.